W tym odcinku wykonałem pięć trudnych wyzwań, a pierwszym wyzwaniem było zrobienie stu pompek.
Dobrze, a więc już mam, e, zdejmę sobie tylko okulary, no i zacznijmy robić pompki. E, przepraszam, że tak wyglądam, ale w sumie dobra. E, ubrałem się tak, żeby móc w miarę dobrze ćwiczyć, żeby mi się wygodniej ćwiczyło przede wszystkim. No i dobra, zacznijmy robić pompki. Odpór przodem i raz, dwa, pięć, sześć, siedem. Jesteśmy na półmetku.
Przez tyle męczarni, trudów i ogólnie przez tyle pompek wreszcie mogłem dojść do tego momentu, kiedy
dziewięćdziesiąt osiem, dziewięćdziesiąt dziewięć. Uwaga! Sto! Jest! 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 Udało się! Udało się!
A kolejnym wyzwaniem było wzięcie zimnej kąpieli.
Więc zaczynamy. Ojej, ja pierdzielę. Ale zimna woda. Ja pierniczę. Ale szczupiło.
A to właśnie ja leżący brzuchem na wodzie. Myślę, że zadanie można uznać za zaliczone. A kolejnym zadaniem było wyjście na dwór w krótkim rękawku.
Dobrze, a więc no ogólnie to lekko pada deszcz i przede wszystkim jest wietrznie. No zrobię to na chwilę, bo tak. Dobra. Widzicie? Widzicie, jestem w krótkim rękawku. Dobra, challenge zaliczony.
A kolejnym zadaniem było znalezienie trzech gołębi.
Pierwszy gołąb. Tam jest drugi gołąb. Tam jest gołąb. Tam, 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 tam jest gołąb.
A kolejnym zadaniem było tańczenie jakiegoś cringe'owego tańca w Biedronce. Więc postanowiłem pójść do pobliskiej mnie Biedronki i tam to zatańczyć.
Do tego nie zostawię żadnego komentarza, ale subskrybuj, proszę cię. Lecimy po pięć tysięcy. Majonez kielecki bez konserwantów to idealny prezent na Wigilię.